Siemanko, siemanko, z tej strony Andrzej Tomaszewski, Kino Sztuk Walki.pl. Witam was, moi drodzy, serdecznie i na wstępie dziękuję za bardzo miłe i ciepłe przyjęcie wczorajszego odcinka na temat Billy Blanksa. Fajny gość, dobry gość, z fajnymi tytułami z lat 90., dlatego wszystkich tych, którzy lubią wracać do czasów ery kaset VHS, zachęcam do sprawdzenia kilku jego tytułów, zwłaszcza tych takich najpopularniejszych jak Szpony Orła, TC 2000 czy Pojedynek. A dzisiaj porozmawiamy sobie na temat kolejnego faceta, bo jak zwykle idziemy dalej, idziemy za ciosem z serią Co się z nimi stało? W czwartek o godzinie 19 na live, tak jak to się widzimy za tydzień, od razu przypominam wszystkim nowym tutaj, nowym zawodnikom na kanale, żeby wbijali w ten czwartek o 19, bo to zawsze jest fajnie. Mamy fajną społeczność, fajnych ludzi, sobie rozmawiamy i tam też głosujemy na kolejnego zawodnika, którego mam przerobić. I tym razem oczywiście znowu padło 8 nazwisk, a wygrał nie kto inny jak legendarny Sammo Hung, moi drodzy. Gościem dzisiejszego odcinka jest oczywiście Sammo Hung, znany u nas w Polsce przede wszystkim tym takim fanom filmów sztuk walki i akcji, ale nie tylko, po prostu fanom telewizji z serialu Stan Wyjątkowy, bo to był serial, który w Polsce był emitowany, w którym Sammo Hung występuje i wszyscy byli pod wielkim wrażeniem, jak taki gościu z taką, można powiedzieć, no nawet niedelikatną nadwagą, ale jak on się porusza, jakie robi wyczyny kaskaderskie, jak mu fajnie idzie. Ale zacznijmy tą historię od nowa, żeby też byli usatysfakcjonowani widzowie, którzy znają się na Sammo Hungu i na filmach akcji bardzo dobrze. Także od samego początku, kochani, Sammo Hung urodził się na początku lat 50., oczywiście w Hongkongu. Także już teraz, szybko licząc, no ma 71 lat i tak jak wczoraj w kontekście Billy Blanksa mówiłem, że kurczę, jak ten czas leci, tak samo w przypadku Sammo Hunga jestem, no może nie w szoku, ale po prostu taki byłem przyzwyczajony, że ci ludzie może mają 50, 60 lat, a tutaj tym ludziom już wyskoczyła ta siódemka z przodu, kurde, później będzie 8 dych, o co chodzi, nie? No czas niestety, niestety leci. No i moi drodzy, Sammo Hung był synem ludzi, którzy pracowali w przemyśle filmowym, tak? Jego mama i jego tata nadzorowali rzeczy związane z ubraniami, z kostiumami w przemyśle filmowym, zajmowali się garderobą. Natomiast sam Sammo Hung był wychowywany przez dziadków. Jego babcia była aktorką, która wystąpiła w ponad 80 produkcjach filmowych, ale też świetnie znała się na sztukach walki, kino sztuk walki, moi drodzy, także tutaj już się zaczęło we wcześniejszym pokoleniu Sammo Hunga. Dziadek natomiast był scenarzystą i reżyserem, także no, trzeba powiedzieć, że tutaj w przypadku Sammo Hunga, tak jak w przypadku też innych kilku aktorów, była to rodzina związana z kinem od samego początku. No i moi drodzy, Sammo Hung oczywiście, pewnie wielu z was o tym wie, trafił do opery pekińskiej, do której chodził też, co prawda w późniejszym czasie, bo Sammo Hung był tym najstarszym z braci z opery pekińskiej, także do tej szkoły chodził też później Jackie Chan i oczywiście Yuen Biao, czyli trzech muszkieterów, trzy smoki, ludzie, którzy później ze sobą współpracowali przez wiele, wiele lat, ale do tego dojdziemy zaraz. Chodzili, moi drodzy, do tej szkoły, uczyli się tam akrobatyki, tańca, śpiewania, różnych sztuk walki. Nie można Sammo Hunga określić jako gościa, który się zna tylko na jednej rzeczy, bo i to było Wing Chun, i to było Kung Fu, i to było hapkido. No to były różne sztuki walki, różnego rodzaju akrobacje. Jak dobrze wiemy, w operze pekińskiej panowała niesamowicie surowa dyscyplina. Te dzieciaki tam nawet pracowały, uczyły się i wykonywały te wszystkie rzeczy fizyczne po 20, 19, 20 godzin na dobę, pozostałe 4-5 godzin po prostu spały. A jak cokolwiek nie wychodziło, no to przychodził nauczyciel z kijem i po prostu trzaskał te dzieciaki. Także tam była dyscyplina bardzo surowa, panowały bardzo surowe warunki, albo ktoś się nadawał, albo nie, czy bolało, czy nie, było trzeba trenować. Pamiętacie te filmy kung fu z Jackie Chanem, jakieś tam pozycje, w których trzeba się utrzymać przez wiele, wiele godzin. To samo dokładnie mieli właśnie w tej operze pekińskiej. Nie było łatwo, ale opera pekińska raz, że dawała rodzicom przestrzeń, ponieważ jak jakiś dzieciak tam już trafił do tej opery pekińskiej, to tam siedział dzień i noc. Rodziców to tam się widziało raz na kilka miesięcy albo raz na kilka lat. Po prostu rodzice mieli spokój. A dwa, że te dzieciaki były nauczone właśnie tej samodyscypliny później i ciężkiej pracy w przemyśle filmowym, bo oczywiście opera pekińska ściśle współpracowała z różnymi reżyserami, z różnymi firmami produkcyjnymi. No i już od najmłodszych lat w takich występach teatralnych i podobnych brał udział nie tylko Sammo Hung, ale też Jackie Chan. Panowie pierwszy raz spotkali się razem na ekranie w rolach dziecięcych w takim filmie Duży i Mały Wong Tin Bar. Później też oboje wystąpili w filmie Come Drink With Me. Także to były lata 60., same początki, role dziecięce, już od małego przyzwyczajeni do kamery. Ale gdy Sammo Hung miał już 14 lat, to dostał się, moi drodzy, zaczął współpracować z Shaw Brothers, z wielką wytwórnią z Hongkongu. Na początku były to przede wszystkim takie funkcje, że tak powiem, kaskaderskie. Później po kolei przechodził na kolejne poziomy, była to koordynatorka kaskaderska, aż kończąc na reżyserii akcji. Także Sammo Hung finalnie był reżyserem akcji, a ta cała jego przygoda Shaw Brothers trwała wiele, wiele lat, ponieważ wystąpił mniej więcej do prawie połowy lat 70. w około 30 produkcjach. Nie tylko jako aktor, ale właśnie jako ta osoba, która pracuje właściwie przy każdym aspekcie produkcji. Także Sammo Hung już od samego początku mógł patrzeć, jak wygląda tworzenie filmów od podszewki i uczyć się od najlepszych w tym fachu w Hongkongu. W roku 73, oczywiście, o czym warto wspomnieć, pojawił się też nie tylko on, ale też i Jackie Chan, yuen Biao tam współpracował przy wielkim filmie, który ma największe znaczenie dla gatunku kina sztuk walki. Już o tym rozmawialiśmy chociażby przy okazji Bolo Younga. Moi drodzy, Wejście Smoka z Bruce'em Lee, rok 73. Nie wiem, czy wy wiecie, ale w scenie otwierającej ten film Bruce Lee walczy właśnie z Sammo Hungiem. Sammo Hung tam troszeczkę był chudszy niż teraz jest. Ale tak, ten facet, którego tam składa Bruce Lee, to jest nie kto inny jak legendarny Sammo Hung. No i moi kochani, może odpowiem wam na takie pytanie, taki krótki, ciekawostkowy przerywniczek sobie tutaj zapodamy. Dlaczego Sammo Hung tyle waży i dlaczego już w tamtych czasach był takim delikatnym grubaskiem, a później no, na tej wadze nabierał. Słuchajcie, odpowiedź na to pytanie dał Jackie Chan w swojej książce biograficznej, w której powiedział, że podczas pobytu w operze pekińskiej był taki okres, kiedy Sammo Hung doznał poważnej kontuzji. Wrócił wtedy do domu na dłuższy okres czasu, ponieważ nie mógł w ogóle wykonywać żadnych ćwiczeń fizycznych. No i w tym czasie po prostu żarł mnóstwo czekolady, słodyczy, czekoladek, różnych pyszności, cukierków. I moi drodzy, tak jak on wtedy się nażarł, będąc tym nastolatkiem, tak już do tej pory nie może tego zrzucić. Po prostu Sammo Hung, no, była pokusa, dopadła go ta pokusa, no i zostało do dzisiaj, widocznie lubi te słodkości. No ale jak dobrze wiemy, jest to ewenement, ponieważ ta jego waga czy brzuszek mu nie przeszkadza w wykonywaniu tych wyczynów kaskaderskich i robieniu filmów na najwyższym poziomie. A moi drodzy, Sammo Hung, tak naprawdę można by o nim nawet powiedzieć więcej niż o samym Jackie Chanie, a wiecie, ile Jackie Chan ma tych filmów i produkcji wszystkich, ponieważ Sammo Hung to jest człowiek, który miał olbrzymi wpływ na kino Hongkongu i jego rozwój. Nie tylko Jackie Chan, z tym, że tu jest taka różnica, tylko że Sammo Hung nie był tak popularny w Europie jak Jackie Chan. Nie był tak popularny w Stanach jak Jackie Chan. Natomiast <laughs> wykonywał przez całą karierę ogromną ilość roboty, możliwe nawet, że większą niż Jackie Chan, a ta wykonana przez Jackie Chana jest można powiedzieć, że nie do osiągnięcia. Także Sammo Hung jako starszy kolega, starszy brat, tak się nazywali w operze pekińskiej, był tym starszym, bardziej pracowitym, jeszcze bardziej pracowitym, pełniącym różne funkcje facetem. No i moi drodzy, mamy lata 70.
W tych latach 70. też Sammo Hung zaczyna współpracować już z Golden Harvest, z olbrzymią wytwórnią, z Raymondem Chowem, także wchodzi pod skrzydła no sam szczyt w Hongkongu, nie da się tego inaczej nazwać. I tam też pełni właśnie różne funkcje, coraz bardziej się zagłębia w bycie reżyserem akcji, dlatego nie bez powodu teraz już po tylu latach Sammo Hung jest uważany za jednego z najlepszych reżyserów akcji na świecie. Chociaż poza tym też oczywiście był reżyserem normalnym i też producentem filmowym. No facet orkiestra, jak mówię. Moi drodzy, no druga połowa lat 70. Jackie Chan i Sammo Hung zaczynają występować w filmach, w których zostaje połączona komedia z kung fu i to jest wielki przełom, ponieważ wcześniej tego nie było, zawsze wszystko było robione na poważnie, na ten, a tutaj nagle filmy komediowe i tak jak w przypadku Jackie Chana pamiętamy oczywiście Pijanego Mistrza i Węża w cieniu orła, tak rok później, w roku 79 Sammo Hung wystąpił w filmie Rzeźnik Wing, który uważano, że odniesie jeszcze większy sukces niż te dwa filmy z Jackie Chanem, które jak wiemy odniosły spektakularny sukces. Ale niestety Yen Siu-Tien, aktor, który grał tego pijaczynę od treningu kung fu, miał wystąpić w tym filmie z Sammo Hungiem, ale niestety zmarł. Przypominam, że ten facet był w ogóle ojcem reżysera Yuen Woo-pinga, który robił te filmy, reżysera Matrixa, także tutaj wszystko są powiązania, to są wszyscy ludzie, którzy się znają, nawet są takie rodzinne tutaj kwestie. No i ten film takiego sukcesu nie odniósł, ale i tak się przedostał, słuchajcie, z tego co pamiętam, to został wydany w Polsce ten film z Sammo Hungiem. No i Sammo Hung cały czas szedł za ciosem, zaczął też reżyserować, wystąpił w takim filmie jak Wejście tłustego smoka, gdzie ostatnio Donnie Yen się pojawił w remake'u tej produkcji. To był rok 78 wtedy, to w oryginale Wejścia tłustego smoka właśnie wystąpił Sammo Hung, tak się uśmiecham, bo Wejście tłustego smoka, wiecie o co chodzi, trafny tytuł, <laughs> tak można powiedzieć. No i moi drodzy, naprawdę ubierając to dość ogólnie, później były lata 80. Ja wam nie jestem w stanie wymienić wszystkich tytułów, bo jakbym miał wam wymieniać wszystkie tytuły Sammo Hunga, to ich tutaj jest kilkaset, tak? Jakbym codziennie na Kino Sztuk Walki opisywał jeden film z Sammo Hungiem, robił jeden odcinek, to możliwe, że rok by mi nie starczył na to, odliczając weekendy. Po prostu nie starczyłby mi. A tyle jest tych aktorów, jest co robić tutaj. No ale dobra, wracając do głównego wątku, moi drodzy, Sammo Hung, lata 80. Przede wszystkim myślę, że warto przypomnieć o takim czymś, że Sammo Hung miał duży wpływ na rozwój filmów w Hongkongu związanych z tematyką, w cudzysłowie mówię teraz, azjatyckich, chińskich wampirów, rzeczy połączonych trochę z voodoo, z zabobonami. Był taki okres w latach 80., kiedy te filmy zaczęły powstawać jeden po drugim, jak na przykład Mr. Vampire, to Sammo Hung zrobił kilka wcześniej takich tytułów, chociażby Deadly and the Deadly, Jeżeli dobrze, The Deadly and the Deadly, taki był film, który stworzył Sammo Hung. On w ogóle zapoczątkował to wszystko, także bardzo, bardzo ciekawa tutaj informacja. No i nie tylko to zapoczątkował, bo lata 80. przyniosły nową falę filmów akcji w Hongkongu. Jak wiemy, wcześniej to były filmy, które mocno się opierały w Hongkongu na historii, na jakichś kostiumach, na filmach związanych właśnie z wuksją, z latającymi ludźmi i tak dalej, a Sammo Hung, Jackie Chan i Yuen Biao, a w szczególności Sammo Hung, bo to on często reżyserował i robił właśnie reżyserię akcji, czyli wymyślał to wszystko, wpłynął na to, że po prostu te wszystkie sekwencje sztuk walki zostały przeniesione na ulicę do czasów no teraźniejszych, tak, no znaczy teraźniejszych w latach 80., tak, ale po prostu te wszystkie wspaniałe sekwencje sztuk walki zostały wplecione w tamte czasy, tak, czyli tutaj się wcielał w policjantów i tak dalej, Jackie Chan, Yuen Biao, oczywiście mówię o serii Gwiazdki Szczęścia, ale wszystko się zaczęło w roku 83, kiedy właśnie ta trójka z opery pekińskiej, czyli, moi drodzy, Sammo Hung, Jackie Chan i Yuen Biao zaczęli występować w filmach razem, tak, trójką, w roli, właściwie w rolach takich równomiernych, głównych, no czasami jeden aktor był na drugim planie, czasami drugi był na pierwszym, no ale było to mocno widać, że razem występują. No i filmem, który to zapoczątkował, był oczywiście Projekt A. Przypominam, że później powstała kontynuacja. Wspaniały film, rewelacyjne sekwencje i moi drodzy, to, co ci trzej panowie robili na ekranie w tych latach 80., to moim zdaniem nie wróciło. To jest po prostu część, wycinek historii filmów kina sztuk walki, czyli lata 80. Spod ręki Sammo Hunga, Jackie Chana i Yena Biao, to jest po prostu hit nad hity. Później w latach 90. Ameryka nie była w stanie tego powtórzyć w ogóle. Nawet nie wiem, czy teraźniejsze filmy z sekwencjami walk dorównują temu, co było robione w latach 80. Bardzo ciężko. Naprawdę bardzo ciężko. Moi drodzy, Projekt A. Później razem zrobili film Zwycięzcy i Grzesznicy, który zapoczątkował też komedię akcji. Oczywiście Sammo Hung, Yuen Biao i Jackie Chan, moi drodzy. Tutaj mam, zobaczcie, Zwycięzcy i Grzesznicy, film wspaniały, który oczywiście, do którego mam olbrzymi sentyment, on rozpoczął serię Gwiazdek Szczęścia. Tutaj mam jeszcze drugą część, którą również wyreżyserował Sammo Hung, czyli Moje Szczęśliwe Gwiazdki, kochani. Też cudowna produkcja, Moje Szczęśliwe Gwiazdki. Jeszcze mam też na VHS-ie, też wam się pochwalę, a co mi tam. Słuchajcie, tak wyglądają stare VHS-y. Moje Szczęśliwe Gwiazdki. Mam olbrzymi sentyment do tego tytułu, dlatego niedługo też sobie całą tą serię zakupię na Blu-ray, bo po prostu tak bardzo ją lubię, ona jest tak mało popularna, a tyle się tam dzieje, jeżeli chodzi o sztuki walki, kochani. Jeżeli nie oglądaliście, to bardzo serdecznie polecam. Tam też jest chiński humor, dlatego trzeba podejść do tego z dystansem. Chińczycy się śmieją z troszeczkę innych rzeczy niż my, ale to jest zabawne.
No i Na celowniku, czyli trzecia część podstawowej trylogii Gwiazdek Szczęścia, w reżyserii również Sammo Hunga. Później oczywiście wychodziły kolejne części, już w czwartej części Sammo Hung nie jest reżyserem, ale jest za to producentem, a reżyserię przekazał Ericowi Tsangowi. No moi drodzy, cała ta przygoda Sammo Hunga, Yuen Biao i Jackie Chana zakończyła się mniej więcej w roku 88 filmem Wieczne Smoki. Później panowie jeszcze ze sobą wiele razy współpracowali, ale już nie na taką skalę i nie byli wszyscy razem w tych rolach głównych, czy tam prawie głównych, tak? Tutaj się przeplatali naprawdę mocno ze sobą i no i te filmy, no to jest kawał historii, tak? Pod koniec lat 80. Sammo Hung też wystąpił w filmie Painted Faces, Pomalowane twarze, których odnosi się troszeczkę do tych czasów tej opery pekińskiej, ale chyba tego, co czytałem, bo filmu samemu jeszcze nie oglądałem, w taki sposób troszeczkę bardziej delikatny niż to miało miejsce naprawdę, czyli naprawdę chyba było tam w tej operze pekińskiej jeszcze bardziej surowo. Natomiast z pewnością sobie tą produkcję nadrobię, bo to jest dla mnie ciekawy temat. Moi drodzy, na początku lat 90. Sammo Hung się pokłócił z Raymondem Chowem, czyli z właścicielem Golden Harvest, ponieważ jeden z jego filmów nie był wyświetlany w kinach tyle, ile Sammo Hung czasu by sobie życzył. No i po 20 latach, około 20 latach ta ich współpraca się zakończyła. Sammo Hung zawsze był człowiekiem przedsiębiorczym i moi drodzy, już w latach 70., pod koniec lat 70. otworzył własną wytwórnię filmową z Karlem Makiem, jeżeli dobrze pamiętam. Ona się później rozwaliła, później była kolejna wytwórnia filmowa w latach 80., gdzie Sammo Hung no, miał po prostu firmę produkcyjną, która zrealizowała ponad 40 filmów. Później powstała jeszcze jedna wytwórnia, którą stworzył Sammo Hung, która zrealizowała ponad 70 filmów na bardzo dobrym, dobrym i średnim poziomie, także to są olbrzymie ilości tytułów. Sammo Hung jest bogatym człowiekiem, który po prostu cały czas pracował. No i w latach 90. troszeczkę mu się ucięły, że tak powiem, zasięgi przez brak tej współpracy z Golden Harvest, ale dalej gdzieś tam docierał i odnosił małe sukcesy. W 97 pojawił się oczywiście w filmie Przyjemniaczek, tak? Nadzorował wszystko, co tam się po prostu dzieje z Jackie Chanem. Przyjemniaczka pewnie znacie, bo wiele razy był puszczany w polskiej telewizji. Także przy tym dużą, bardzo dużą rolę odegrał Sammo Hung. No i później się pojawił w roku 98 w tytule, o którym wspomniałem na początku, czyli Stan Wyjątkowy, serial, który tutaj w Polsce znają nie tylko fani kina sztuk walki, po prostu kojarzą Sammo Hunga jako tego grubszego Chińczyka, który grał tam tego detektywa i tak dalej. Czasami niektóre odcinki tego serialu reżyserował Stanley Tong, moi drodzy, który współpracował z Jackie Chanem chociażby przy Drace w Bronxie i teraz kilku nowszych tytułach.
Także, moi drodzy, swojska ekipa. Natomiast po tym, jak 2 lata był emitowany serial, słuch troszeczkę, zwłaszcza tutaj w Polsce, zaginął o Sammo Hungu. Jak się domyślacie, akurat w tym przypadku nie ma to nic wspólnego z erą VHS, ponieważ na VHS prawie nic z Sammo Hungiem w Polsce nie wyszło. Oprócz, muszę o tym tytule wspomnieć, jeszcze koniec lat 80. Jak mogłem zapomnieć jeszcze, kochani, współpracę z Cynthią Rothrock, wspaniałe Sammo Hunga. Oczywiście Kondory Wschodu, legendarny film, jeden z moich ulubionych z Sammo Hungiem. Widzicie, czasami o tych największych tytułach zapominam. Kondory Wschodu, Yuen Biao, Sammo Hung, cudowna produkcja na VHS-ie. Tyle tam się dzieje akcji, że naprawdę najlepsze akcyjniaki w Stanach Zjednoczonych mogą się schować, bo do pięt nie dorastają. Do pięt nie dorastają temu, co ci ludzie robili w tych latach 80. No ale wracamy teraz do tematu. Co się stało z Sammo Hungiem po 2000? Moi drodzy, tak naprawdę poza tym, że u nas już nie było serialu Stan Wyjątkowy i że dalej nie wychodziły filmy w Polsce z Sammo Hungiem, poza kilkoma płytami DVD, to Sammo Hung cały czas prężnie działał. Pracował przy filmie The Legend of Zu, długo wyczekiwanej kontynuacji legendarnego filmu. Później w 2004 roku, to możecie kojarzyć, był taki film, który się nazywał Kung Fu Hustle, czyli Kung Fu Szał Stefana Chowa, moi drodzy. I reżyserię akcji w tej produkcji, a właśnie za akcję ta produkcja była nominowana do wielu nagród. Widzowie pokochali ten film właśnie za to, co się dzieje na ekranie. Był Sammo Hung, ale tylko przez połowę zdjęć, ponieważ z powodów zdrowotnych musiał opuścić plan i później go zastąpił Yuen Woo-ping, z którym się oczywiście już znał od lat 70., no ale miał duży wpływ na to, jak Kung Fu Szał wyglądał. A jak wiemy, Kung Fu Szał zamieszał nie tylko w Azji, ale też na całym świecie. Także, moi drodzy, tak to wyglądało. Później współpracował z wielkim Donnie Yenem. Tylko że kim jest wielki Donnie Yen w stosunku do wielkości Sammo Hunga? Moi drodzy, przy Ip Manie, kojarzycie Ip Mana? Sammo Hung pracował przy Ip Manie. Oczywiście też między innymi jako reżyser akcji. Pracował też przy Ip Manie 2, pracował też przy jeszcze jednym filmie z Donnie Yenem i z Wilsonem Yipem, reżyserem Ip Mana. I ten film chyba trafił do Polski. Jeżeli znajdę okładeczkę, to tutaj wrzucę. No i kochani, no trzeba przyznać, że to po prostu rozkręcał na grubo, bo tu już mamy mniej więcej rok 2010. Muszę wam powiedzieć, że Sammo Hung doznał może nie ataku serca, ale miał problemy z sercem na planie Ip Mana 2 i trafił do szpitala tam. Musiał przejść różnego rodzaju badania i tak dalej. Potem powrócił do zdrowia, no ale miał taką przygodę, że z tym serduszkiem coś tam nie grało. Sam się później wypowiadał, że to pewnie palenie cygar i zła dieta i dużo pracy. No ale jak tak się prowadzi, to tak się prowadzi. Nie jest nieskazitelny, moi drodzy. Tak jak mówiłem w bardzo dobrych słowach o Chucku Norrisie, bo o nim chyba się nic takiego nie działo za bardzo. O Billy Blanksie też, że taki dobry człowiek. To w przypadku Sammo Hunga, no tak, 20 lat był z małżonką, to może taka ciekawostka bardziej dla kobiet. Ponad 20 lat byli razem, się rozstali, ponieważ wielokrotnie zdradzał.
Dochodziło do ciągłych spięć i kłótni. No, także Sammo Hung aniołkiem w tym przypadku nie jest. Z tego co wiemy, to Jackie Chan też już wyszło, co tam robi na imprezach <laughs> niektórych w Chinach, także tak wygląda sytuacja. No i moi drodzy, po 2010 roku Sammo Hung cały czas jest aktywny, cały czas działa. Jeszcze jakiś czas temu wspominałem o reinkarnacji jego kolejnej firmy produkcyjnej, która chciała zrobić właśnie kolejną część, nową Gwiazdek Szczęścia, przy której miałby współpracować nie tylko Sammo Hung, ale też Dennis Chan, czyli legendarny Xian z kickboxera, że oni się wszyscy znają, moi drodzy. Także naprawdę dużo ciekawych rzeczy się dzieje. Jeszcze po 2000 roku, też wam wspomnę, 2004 to było też wtedy, kiedy wychodził Kung Fu Shao. 80 dni dookoła świata z Jackie Chanem i z małą rolą Arnolda Schwarzeneggera, kochani. Też tam wystąpił Sammo Hung i też to była taka produkcja międzynarodowa. W ogóle podczas całej tej kariery Sammo Hung zaliczył mnóstwo też innych seriali, tak? Undercover Cop między innymi, nie tylko Stan Wyjątkowy. Cały czas Sammo Hung jest aktywny, cały czas działa, pracuje nad różnymi produkcjami. Trzymam za niego kciuki, żeby dalej miał krzepę, żeby robił to, co kocha, bo jest tym świetny, jest na pewno specjalistą, jednym z najlepszych na świecie, jeżeli chodzi o reżyserię akcji. Zna się na wszystkim od podszewki. Niech ten facet działa i dostarcza nam jak najwięcej filmów i przede wszystkim liczę, kochani, że jeszcze kiedyś zobaczymy w jednym filmie Sammo Hunga, Jackie Chana i Yena Biao, żeby ta trójka smoków kiedyś wróciła na ekran. To by było coś cudownego. Tymczasem myślę, że to na tyle dzisiaj, także życzę wam, kochani, wszystkiego dobrego. Zachęcam was do subskrypcji kanału, walnijcie w dzwona, żeby wam się te powiadomienia wyświetlały. Zachęcam was do oglądania innych odcinków, do sprawdzania tego, co zrobiłem wcześniej. I oczywiście zachęcam was jeszcze raz do tego, żeby przybyć w czwartek o godzinie 19 na żywo. Będą nagrody, jakaś płyta DVD zostanie rozdana, jedna albo druga. Także zachęcam, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!